Cześć, z tej strony Solidna Karolina. Wprowadzono zmiany w projekcie i teraz Ty musisz nanieść wszystkie poprawki, między innymi przedefiniować spline. Nie masz czasu na jego edycję, ponieważ masz wiele spraw na głowie. Myślę, że z pomocą przyjdzie Ci narzędzie splajn stylu. Dlatego teraz koniecznie obejrzyj mój film. Splajn stylu, albo jak kto woli stylowy spline, to nie modny spline, który zna najnowsze trendy ze świata mody. O nie. Może Was zaskoczę, chociaż wątpię, jest to nowe narzędzie, które znacznie ułatwia pracę, ponieważ przy jego wykorzystaniu nie ma konieczności właściwego definiowania punktów splajnu, aby kontrolować i utrzymywać odpowiednie jego przegięcie. Zdziwieni? Co tutaj dużo mówić, przyspieszamy sobie pracę, bo zamiast indywidualnych punktów, które musiały mieć określoną krzywiznę oraz wielkości kontrolowane, umieszcza się punkty wraz z liniami konstrukcyjnymi. Linie te następnie mogą zostać zdefiniowane poprzez znane i proste relacje szkicu i wymiary, które, nie ukrywajmy, nie są obce użytkownikom SolidWorks.
Gdy wszystkie relacje i wymiary zostaną już dodane, to nasz spline jest w pełni zdefiniowany. Proste, prawda? Warto dodać, że wykorzystanie tego narzędzia jest przydatne, gdy w projekcie powstaną pewne zmiany, ponieważ możemy łatwo i szybko przedefiniować spline. Nie będziecie musieli się długo męczyć z edycją projektu, a zaoszczędzony czas będziecie mogli poświęcić na zakupy, rozrywkę czy po prostu cudowne nic nie robienie. Brzmi nieźle.